Cześć! Dzisiaj zrobimy sobie centralne sterowanie roletami. Tak jak widzicie, u mnie wygląda, jakby była noc, a nie jest noc, ponieważ jest jasno. Ale mam tutaj magiczny przycisk przy wejściu, który spowoduje, że zrobi się jasno. Widzicie? Wszystko się pięknie otwiera. Więc teraz co to jest za sterownik? Otóż sterownik, który posiadam, to jest coś takiego. Ale zobaczcie, ten sterownik nie posiada funkcji centralnego sterowania. Czyli nie ma tutaj w nim możliwości podpięcia guzika zewnętrznego właśnie, który będzie sterował wszystkimi roletami w układzie. Jakie jest rozwiązanie dla tego sterownika? To jest sterownik radiowy, więc producent przewiduje, że pilotem, który jest dołączony do zestawu, otworzycie wszystkie możliwe rolety. Ale pilot ten niestety działa tylko i wyłącznie na odległość pięciu metrów. Czyli jak sobie ustawiłem tutaj ten pilot, to otwierałem jedną, dwie, trzy może rolety, ale nie byłem w stanie otworzyć wszystkich rolet w całym domu z jednego miejsca, więc to niestety nie zadziałało. Możliwe, że przez to, że antena gdzieś się podwijała, możliwe, że gdzieś tam się to chowa w tej ścianie. Ciężko mi powiedzieć, ten pilot po prostu nie działa. Więc dlatego musiałem wymyślić inny sposób na centralne sterowanie, ponieważ chcę te rolety mieć podpięte i do alarmu, i mieć możliwość zamknięcia przy wychodzeniu wszystkich jednym przyciskiem. Więc producent również polecił mi, że jeżeli chcę sobie podpiąć to do alarmu, to ich rozwiązanie jest takie, że należy kupić pilot, mały pilot, rozebrać go i przylutować do wejść pod przyciskami kabelki, gdzie będę tych jakby zwierał i rozwierał poszczególne przyciski. Mało wyszukane rozwiązanie, jak na producenta takich sterowników. Dlatego ja wymyśliłem swój sposób, żeby zrobić to centralne sterowanie i pokażę Wam właśnie w tym filmiku, jak to zrobiłem. A teraz jeszcze kilka uwag. Przy samym montażu, możliwe, że tego nie powiedziałem na, podczas filmiku, to jest tak. W kilku tych sterownikach odpadł mi ten przycisk, który się znajduje tutaj. Widzicie? Ten chyba nawet już jest lutowany. Tak, przeze mnie, więc ten przycisk po prostu odpadł. Gdzieś go dotknąłem delikatnie i odpadł. Nie wpływa to na funkcjonalność, więc można go pominąć, ponieważ jego funkcja jest taka, że tutaj sobie załączacie tak jakby funkcję parowania z pilotem, ale można to też zrobić przyciskami później już na przycisku, który będzie do sterowania, więc ten guziczek sobie tam gdzieś odpadał. I druga ciekawa rzecz była taka, że czasami jak ta antena gdzieś się zawinęła mi, o, podczas wkładania do puszki, w bardzo nietypowy sposób jakoś tak, to po uruchomieniu ten sterownik przechodził w stan y, pętli, czyli on się włączał, wyłączał, włączał, wyłączał i roleta tańczyła tak jak chciała. Musiałem rozbierać tą puszkę, ten przewód gdzieś tam wyciągać dalej na bok, tak żeby nie był zawinięty wokół tego sterownika i to wtedy dopiero działało. To chyba tyle z uwag dotyczących montażu. Także zobaczcie teraz, jak zmontowałem te wszystkie rolety. Tak jak widzicie, tutaj na podłodze zbudowałem taki układ, który imituje na razie dwie rolety na włączniku podwójnym, roletowym. Jest mnóstwo kabli, ale wytłumaczę Wam, o co chodzi, dlatego że tych kabli będzie za chwilę jeszcze więcej. Otóż w tej chwili mamy tutaj po prostu podprowadzone zasilanie. Faza jest wpięta na zwykły włącznik i ten włącznik zasili mi jeden sterownik i drugi sterownik. Przewód neutralny jest po prostu połączony i tak samo wchodzi do jednego sterownika i do drugiego sterownika. To są zasilone sterowniki. Ze sterowników podłączyłem już lampki. Górna lampka to jest ruch w górę rolety, dolna lampka to jest ruch w dół. To jest roleta lewa, to jest roleta prawa, analogicznie. Teraz tu mamy przycisk i do przycisku podpięte są tak jak schematy pokazują, czyli tu jest wychodzący z tego sterownika przewód P G. Mam tu jest nawet jeden chyba sterownik jeszcze wolny. To Wam pokażę, jak on wygląda z tamtej strony, bo już nie chcę go obracać z tymi przewodami. O. On wygląda w ten sposób, czyli jest przewód P G, czyli ten niebieski w moim przypadku, i przycisk i P jeden i P dwa. P jeden oznacza roletę w górę, P dwa oznacza w dół. Po tej stronie macie L, czyli nasza faza brązowa, neutral. Tu jest neutral już ten, który idzie do lampek, czyli do waszych rolet też de facto. I to samo W jeden to jest w górę, W dwa to jest w dół. Czyli ja mam to w tej chwili tak podpięte, czyli mamy P G, czyli tak jakby ten sygnał zbiorczy, jak zwał, tak zwał. I mamy tutaj w dół i w górę. Tutaj jest to samo. P G jest podpięte w tym miejscu, w dół i w górę. No i teraz zobaczmy, jak to działa przy zwykłym układzie. Czyli załączam zasilanie. Rolety wykonują krótki ruch. To jest tak jakby kontrolny ruch tych rolet. No i teraz mam roletę prawą. Mogę dać do góry. Wracam w pozycję środkową. Żeby wyłączyć, można zaczekać dłuższy czas, ona się wyłączy, lub kliknąć w którąkolwiek pozycję. W tym momencie się wyłącza. I to samo mamy po tej stronie, czyli w górę. Wracam na środek i w dół lub w górę wyłączenie. To samo w dół, wyłączam i w dół wyłączam. Tak działa układ, kiedy macie każdą roletę niezależną. Czyli każda roleta jest podpięta do jednego włącznika i działa tylko ze sterownikiem. A teraz jak to zrobić, żeby zrobić układ centralnego sterowania na tych sterownikach? Ponieważ te sterowniki nie mają wejścia do centralnego sterowania roletami i problem jest tego typu, że pilot, który jest dołączony, ma zasięg, ale około, nie tak jak podaje producent, trzydzieści metrów tak jakby w mieszkaniu, tylko ma zasięg około pięciu metrów w mieszkaniu. Niestety, ale przez ścianę nie przechodzi ten sygnał, więc nie jestem w stanie zamknąć wszystkich rolet tym pilotem. Musiałbym chodzić po całym domu i zamykać po kolei. <clears throat> Więc teraz ja tutaj zbudowałem sobie dodatkowy układ. Zaraz go Wam wytłumaczę. Z przyciskiem centralnym. Podłączę go i pokażę Wam, jak to działa. Tak jak mówiłem, troszkę tych kabli tu przybędzie, dlatego jest teraz dopiero tutaj bałagan, ale nie ma nic takiego, co się nie da wytłumaczyć, więc zacznę od początku. Zobaczcie, w tej chwili mamy po prostu tutaj zdublowane, w tych gniazdach są zdublowane przewody. Czyli, na razie sobie wyłączę zasilanie. O co chodzi? Tak jak mieliśmy przewód czarny, on szedł bezpośrednio do sterownika, tak, to on idzie dalej, ale obok jest dołożony drugi przewód czarny, który idzie do tego mojego zestawu. Za chwilę Wam opowiem o tych zestawach, co to jest. I to samo robimy tutaj, tylko że neu, ten przewód tak jakby sygnałowy, czy tam neutralny, ten jest podpięty bez <clears throat> żadnych już diod, tylko po prostu wszystkie połączone są razem i idą do przycisku centralnego sterowania. Tak zrobiłem ze wszystkimi, czyli brązowe, czarne i niebieskie są połączone. A teraz co się dzieje tutaj z tymi elementami? Czyli jak widzicie, z jednej rolety wychodzi mi przewód, ten brązowy, idzie tutaj do wago. Tu jest wstawiona dioda, tak? <clears throat> Tu jest drugi przewód brązowy, idzie do wago i znowu dioda. Zauważcie, jaki jest kierunek tych diod. Te diody wpuszczają, ponieważ te wyjścia, czyli wyjścia P jeden i P dwa wystawiają plusa. Tak, czyli one P jeden i P dwa wystawiają plusa w tym samym czasie. I teraz w zależności, które wejście zewrzemy, czyli P jeden lub P dwa do P G, czyli ta różnica potencjałów, jeżeli wystąpi między P jeden a P G, czyli wtedy jest informacja do rolety jedź w górę, jeżeli różnica zostanie, różnica potencjałów pojawi się na pomiędzy P dwa a P G, czyli zwarte zostaną te dwa wejścia, wtedy pójdzie roleta w dół. No i teraz tak, te wyjścia wystawiają cały czas napięcie na obwód do centralnego sterowania. Czyli na tym mam cały czas plusa i na tym mam cały czas plusa, ponieważ one wystawiają te wejścia, tak? Ale sytuacja jest też taka, że dzięki temu, jeżeli ja załączam tą roletę, to napięcie idzie tu, ale tu nie dojdzie, czyli tu w tym momencie nie załączę nigdzie już dalej tego, tej rolety, żadnej inna się nie ruszy, tylko ta jedna po prostu, a napięcie będzie w układzie. I teraz o co chodzi? To samo jest zrobione na czarnym. Zobaczcie, jak to działa. Załączam teraz rolety. OK. I tak, mogę sterować pojedynczo. Tak. Każda sobie działa niezależnie. Ok, a teraz mam centralny przycisk. Jadą obie w górę. Gaszę i jadą obie w dół. I wyłączam.
Oczywiście to jest taka teoria tutaj pokazana na ziemi, a za chwilę Wam to wszystko pokażę już w gniazdku, jak to podłączyć. Co jest ważne, na pewno będziecie potrzebować co najmniej sześciożyłowy przewód. Czemu sześć żył? Dlatego, że potrzebujecie mieć faza, neutral, uziemienie, to macie już trzy, sygnałowy do centralnego sterowania, bo on jest niskonapięciowy, więc to potrzebujecie sygnałowy i oczywiście góra i dół, też niskonapięciowe. Więc albo robicie to na dwóch różnych przewodach, ciągnięcie dwa różne przewody koło siebie, albo jak ja to zrobiłem u siebie, co nie jest oczywiście zalecane, użyłem przewodu uziemiającego, bo ponieważ mam pięć przewodów tylko doprowadzone, użyłem przewodu uziemiającego jako przewodu niskonapięciowego. Ale to za chwilę Wam pokażę. No i dobra, i teraz musimy zająć się manufakturą, czyli przygotowaniem do składania tych rolet. Tak jak widzicie, tutaj są poszczególne podzespoły. Do czego one służą? To jest ruch rolety w dół, czyli tu będziemy mieć przycisk, czyli sygnał ma wyjść do układu centralnego, ale nie wrócić. I to samo robimy tutaj. Do ruchu w górę sygnał ma wyjść, bo tu widzicie jest kreseczka na diodzie i tu też, czyli sygnał będzie wychodził cały czas, ale nie wracał. Ten przewód, czyli właśnie nasze tak jakby P G, zostaje bez żadnych elementów, tylko że ja tutaj, jak widzicie, zastosowałem linkę, dlatego że w tych puszkach i tak nie ma miejsca już, jest bardzo mało miejsca, więc linka pomaga mi w tym, że mogę to w jakiś tam sposób upchnąć, poukładać w tej puszce, ale przez to, że to jest linka, to nie mogę tego podpiąć do zwykłego wago, tylko musiałbym stosować wago te z zatrzaskami. Znowu wago z zatrzaskami są większe, no i droższe przede wszystkim, więc dlatego ja robię taki myk, że ten drut przylutowuję tutaj na końcu, obcinam dalej i tu nakładam termokurczkę. Jak to wygląda potem?
Proszę bardzo. Czyli dioda przylutowana, termokurczka, zostawiam końcówkę, żeby mogła wejść do przycisku. I z drugiej strony jest ten drut przylutowany i połową termokurczki, taki kawałeczek termokurczki zakładam i też zabezpieczam. Przygotuję sobie te elementy i podepniemy to w gniazdku. No i dobra, mamy tutaj przykład rolety. Zobaczcie, ile tu jest przewodów. Tu akurat do puszki wchodzą dwa przewody, dlatego że wchodzą dwa przewody i jest rozgałęzienie, idzie dalej, więc ja tutaj muszę je połączyć wszystkie razem, jak widzicie. A tutaj mam przewody do samej rolety. Już mamy neutral, no i góra plus dół. To są wymagane przewody. No i teraz ja muszę sobie pobrać fazę plus neutral z ton i podłączyć do oczywiście sterownika. Tak jak widzicie. Dlatego ja też przygotowałem sobie jeszcze dwa takie ekstra przewodziki, też elastyczne, żeby właśnie móc sobie tutaj to wpiąć i doprowadzić do sterownika. Podłączę na początek te dwa przewody w sterowniku i pokażę Wam, co dalej. Jednak najpierw muszę to wszystko popodpinać w ten sposób, dlatego że tu kolejność układania później w tej puszce jest bardzo ważna, żeby się te kable w miarę jakoś tam układały, bo później będzie problem. Więc na razie mam powkładane. Tak jak widzicie, ten jest z dolutowaną końcóweczką i fajnie wszedł do wago. Tutaj mam elastyczną część do przycisku. Tu jest neutral, tak samo dolutowana część i do sterownika plus czarny, czyli to jest dół, bo tu już mamy w tym momencie sterowanie centralne. Dioda jest po tej stronie, ona idzie do przycisku. Faza tak samo dolutowana i do sterownika oraz góra. No i tutaj niestety w przewodach, które mam już, jest kolor szary, no ale ja tutaj sobie robię brązowe przedłużki, jako żeby mi się to wszystko zgadzało z tym, co mam tutaj przy rolecie. Dobrze, powpycham trochę tych kabli do środka, bo to trzeba teraz ładnie tam układać, czyli wpychać głęboko. Dlatego tutaj widzicie, są puszki niebieskie, to są puszki roletowe, właśnie po to, żeby tego miejsca było tam więcej troszkę.
Tą część już podpiąłem sobie do sterownika. Tutaj jak widzicie faza neutral, neutral rolety, dół i góra. Z tej strony już mam kabelki wyprowadzone do przycisku, na razie te zwykłe, więc to muszę wepchnąć teraz tam do środka, tak żeby nie pourywać tutaj nic, nie poniszczyć, a żeby było miejsce dla przycisku. No i dobrze, i teraz tak, tu mamy wyjścia te trzy odpowiedzialne za niskonapięciowe sterowanie już sygnałami, które idą do przycisku. Więc tak, wychodzę sygnałem P G do oznaczenia L i podpinam również kabel, ten, który idzie do centralnego sterowania. Tutaj mamy, nie wiem czy to widać, dwójkę, więc dwójka to jest ruch w dół, dlatego tu mam podpięty kabel czarny, o, czarny kabel i ten czarny, który idzie ze sterownika. No i tutaj na samym dole mamy jedynkę, czyli brązowy, to samo centralny plus sterownik. Idę włączyć prąd i zobaczymy, czy działa. To mamy podpięte. Roleta jest otwarta. Teraz się tutaj poklika, dlatego że już o, był przełączony przekaźnik, bo przed chwilą ją podnosiłem. Tak jak widzicie, zamyka się. Wciskając ją zatrzymam. I zaraz dam do góry. Roleta jedzie do góry. Więc lokalnie wszystko działa. Centralnie zobaczymy, jak podepnę wszystkie przyciski. Teraz co przy włączniku roletowym podwójnym? Tak jak widzicie, tutaj jest włącznik roletowy podwójny. No i te gniazda są bardzo blisko siebie, dlatego prowadzenie tylu kabli byłoby bez sensu. Więc ja zrobiłem to w taki sposób. Oczywiście diody są standardowo, czyli wypuszczamy napięcie jedną i drugą, ale oczywiście nie wracają do siebie. Więc to mam przygotowane w ten sposób. Tutaj jest dlatego taki długi kabel, jeden i drugi, ponieważ mam akurat dwa przyciski podwójne nad sobą i muszę je doprowadzić do jednej puszki, więc tak to wygląda. Idę to zmontować. I teraz zobaczcie, dlaczego warto sprawdzić sobie jeszcze przed samym zapakowaniem tego do puszek, który przewód jest przy waszej rolecie odpowiedzialny za górę, a który za dół. Ja mam tutaj wpięte na krótko, w sensie na krótko, no docelowo, czyli już jest podpięty y, Jest już podpięty neutral, jest podpięta faza, to samo jest tutaj neutral i faza. One są spięte tam do przewodów w puszce z łączką wago, to są przewody elastyczne tutaj. To jest to, co Wam pokazywałem, czyli dolutowywałem sobie końcówkę tylko z drutu. No i teraz patrzcie tutaj. Przy tym do góry odpowiedzialny jest czarny kabel, w dół odpowiedzialny jest brązowy. A tu jest na odwrót. Brązowy do góry, czarny w dół. Zobaczcie. Tu mam już trochę kolorów pomieszane, ale teraz spinam P jeden, czyli ruch w górę, no ale to nie zobaczymy, bo już jest roleta w górze, więc dam sobie P dwa, ruch w dół. O. Jedzie roleta w dół. Teraz zatrzymamy i w górę P jeden. Czyli znaczy, że tu jest to spięte OK i tutaj też mam spięte OK, bo P jeden, czyli biały, łączę z P G do góry, już nie jedzie. Damy sobie w dół. O, czyli spiąłem czarny P dwa i roleta jedzie w dół. P jeden do góry. Proszę bardzo. I jedzie do góry. Więc widzicie, kable są po prostu odwrotnie podpięte w silniku, dlatego trzeba sobie to sprawdzać. Tutaj mam akurat włącznik roletowy podwójny, dwa sterowniki i nasze widełki do podpięcia i to idzie do centralnego sterowania. No i zobaczcie, jaki tu jest makaron. Na szczęście tutaj jest puszka jeszcze głębsza, też taka roletowa, ale jeszcze głębsza, czyli są to jakby dwa rozmiary. No i widzicie tutaj co? Widełki nasze, jedne, drugie, sterowania od rolet, od sterowników, to jakby kable od sterowników, centralne, centralne, no i te widełki też centralne. Także w ten sposób jest tutaj to podpięte. Wkładam to. Tu na szczęście akurat jest trochę miejsca, więc będzie bez problemu. Włożę, załączam zasilanie, bo to w sumie już ostatnie jest. I sprawdzimy, czy to działa.
Tak jak widzicie, dociera tu światło wszędzie. Jest w salonie, jest tutaj. A tutaj mam mój przełącznik centralny. Sprawdźmy teraz, czy po podłączeniu wszystkich, wszystkie zadziałają. Daję w dół, odklikuję, idziemy. Kuchnia, salon, łazienka plus pokój, pralnia i wszystkie trzy pokoje. Zadziałało. Także centralny przycisk działa. W łazience i na strychu nie mam rolet, są okna dachowe, więc to, co mieliśmy zrobić, zadziałało. Także dzięki za oglądanie filmu. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał. Cześć! Jeszcze jedno. Teraz trzeba chwilkę odczekać, żeby je otworzyć, ponieważ sterownik, jeżeli jedzie w dół, to on potrzebuje chwili na to, żeby się przełączyć znowu w stan zerowy, czyli taki, który będzie mógł obsługiwać znowu ruch w górę. Także teraz damy mu chwilkę i będzie możliwe otwarcie wszystkich na raz.